Tytuł Państwo widzą, więc nie będę już tego czytał. Chcę tylko nadmienić, że firma Biomm tutaj jest reprezentowana przez doktora Michała Malingę. Nie współpracujemy z nim w ramach tego projektu, współpracujemy w ramach innych, ale on też ma ciekawe zastosowania, o których będziemy mówili na końcu. O, muszę... O, okej. Więc tak, projekt, który mieliśmy w naszym instytucie, możliwości wykorzystania wielowirnikowych bezzałogowych pojazdów latających do wsparcia działań naukowych i rybackich w obszarach przybrzeżnych. Myśmy nazwali sobie go na nasz użytek Skyfish, już tak zostało. Tak to jest w naszej nomenklaturze. Postanowiliśmy użyć komercyjnego drona, który jest wykorzystywany w rolnictwie. Tutaj widzą Państwo jego, tutaj mogą Państwo zobaczyć, co to za maszyna. To, co nas najbardziej interesowało, to było możliwość podłączenia urządzenia RTK do bardzo dokładnego pozycjonowania drona w powietrzu. Dlaczego później? I oprócz tego, oprócz obrazów zwykłych RGB, czyli takich, które no, w każdym telefonie możemy zrobić takie zdjęcia, on też ma dodatkowe matryce do uzyskania obrazu zielonego, czerwonego, bliskiej podczerwieni i krawędzi czerwonego. Po co to jest, to później też wytłumaczę. Jedna różnica właśnie. To, co jest fajne w dronach, to jest, że daje bardzo dokładny obraz. Tutaj macie Państwo na tabeli pokazane dla RGB, która tutaj w tym przypadku to jest 20-megapikselowa matryca wraz z podniesieniem drona nad poziom gruntu. Oczywiście spada jego dokładność, niebieska linia RGB, ale widzą Państwo, że to jest około 3 cm na 120 metrach nad poziomem gruntu, a to jest dużo lepiej niż zdjęcie lotnicze, już bardzo dużo, bardzo duży skok, jeśli chodzi o porównanie ze zdjęciami satelitarnymi. Jeśli chodzi o te multispektralne, czyli dodatkowe pasma, które rejestruje ten akurat dron, no to wtedy jest do około 5 cm, ponad 5 cm na jeden piksel. Też bardzo dobry wynik. Dlaczego 120 metrów? To są uwarunkowania prawne, drony do wykorzystania cywilnego w Unii Europejskiej, ale też nie tylko, mogą latać do pułapu 120 metrów. Jest to związane z międzynarodowym prawem lotniczym, które jest też modyfikowane cały czas, ale to chyba się nie zmieni niestety. Narzędzia, oprogramowanie myśmy wybrali DJI, znaną firmę, w związku z tym też poszliśmy w oprogramowanie związane z tym. I tutaj właśnie pokazujemy, dlaczego RTK.
Nie latamy zazwyczaj, oczywiście nie latamy na tak zwanych drążkach, czyli nie w sposób wolny. Wprowadzamy trasę lotu, programujemy tą trasę lotu. Tutaj, jak Państwo widzą na zdjęciu, które jest wyżej, są dwa naloty w jednym miejscu. Na tej trasie lotu jest powiedziane, na jakiej wysokości ma lecieć, żebyśmy wiedzieli, na jaką rozdzielczość zdjęcie będzie uzyskane, które patrzy w dół, kamera patrzy w dół w czasie lotu. Pokrycie zdjęć to jest około 70-80%, jedno zdjęcie na drugie na leżące. I potem w innych oprogramowaniu już tym, które jest tutaj na czarno opisane, czyli DJI Terra, które jest zrobione przez DJI, ale też wykorzystujemy WebODM, który jest open source'owy i bardzo fajne, polecam. Jesteśmy w stanie z tych zdjęć zebranych w czasie nalotów stworzyć ortofotomapę. Taką jak widać tutaj na dole. I ta ortofotomapa jest georeferencją, w związku z tym później w oprogramowaniu GIS-owym można dokładnie nanieść to na mapę jakąkolwiek. To zdjęcie, które tu jest na dole, pokazana ta mapa, no to jest wynik złożenia 720 zdjęć w jedną całość. Tutaj pokazuję miejsca, gdzie myśmy trenowali. Myśmy trenowali tak naprawdę, zaczęliśmy to, złożyliśmy wniosek w 2023 roku. Pod koniec, kiedy był wezwanie do dotacji celowych, tak zwanych ministerialnych, budżet, były pewne perturbacje z budżetem państwa, jak Państwo pamiętają, w związku z tym mogliśmy zacząć pod koniec marca, ale to się wiązało z zakupami, wiązało się z szkoleniem, ponieważ musieliśmy się przeszkolić. Koniec końców udało nam się latać w październiku, ale nie żałujemy tego. Wybraliśmy zalew, właściwie Zatokę Pucką, Zalew Wiślany, Zalew Szczeciński i wybrane plaże wzdłuż brzegu polskiego. Plażami się nie będziemy zajmować, bo to nie było interesujące z punktu widzenia tej konferencji. Natomiast <clears throat> co nam się udało zmapować? Tutaj są przykłady Osłonino, Władysławowo to jest Zatoka Pucka, Kadyny to jest Zalew Wiślany, Kopice to jest Zalew Szczeciński. To są ortofotomapy, które są nałożone na OpenStreetMap i proszę zobaczyć, one naprawdę leżą tam, gdzie powinny leżeć, także to nie jest, to jest naprawdę dobrze zrobiona georeferencja. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego. One nie wyglądają atrakcyjnie. One nie wyglądają atrakcyjnie, bo to może się wydawać, że to jest taka, no, kaszana, patrząc, brzydko mówiąc i patrząc na roślinność, którą tutaj Państwo widzicie, ale jak mówiłem wcześniej, one mają, można je powiększać. Te mapy robiliśmy w rozdzielczości około 1 centymetra na piksel. W związku z tym po powiększeniu ich dostajemy bardzo dokładne obrazy tego, co się dzieje na dole. <clears throat> My oczywiście chcielibyśmy patrzeć na to ze względu na potencjalne tarliska ryb, ale tarliska ryb też są związane z roślinnością i uważamy, tak nam się wydaje przynajmniej, że ortofotomapy są bardzo fajne do określania zasięgu roślinności. Można też przy udziale eksperta w czasie nalotów, a i przy interpretacji później map określenia, co to jest za roślinność. I tutaj mamy Słone Łąki, to jest rejon, gdzie mamy roślinność podwodną. W Kopicach mieliśmy roślinność, której liście wychodzą na powierzchnię wody. Niestety listopad i październik, w związku z tym nie jest to bardzo, bardzo malownicze, ale mamy nadzieję, że w tym roku zrobimy zdjęcia naloty, które następnym razem pokażą coś ładniejszego. Słone Łąki, Jastarnia, Nowe Batorowo, no to jest tutaj nasz region gdański. Tutaj widzą Państwo rośliny, które wyrastają z wody, wystają nad wodę, ale też są na granicy. Nie wiem, czy widać strzałkę. Mam nadzieję, że tak. Tutaj to jest granica, czyli tu są rośliny, które są na lądzie, tu są rośliny, które wyrastają z wody. No i słucham? A, no nie widać, no trudno. <laughs> Szkoda. Ale mam nadzieję, że Państwo rozumieją to teraz. Dlaczego wybraliśmy ten właśnie rolniczy dron z różnymi widmami, który może różne widma rejestrować, a właśnie po to, żeby patrzeć, jak ta roślinność, która się przy potencjalnych tarliskach może zmieniać, bo to też będzie mówiło nam o kondycji tego rejonu. Najbardziej NDVI, czyli Normalized Difference Vegetable, przepraszam, Vegetation Index jest najbardziej rozpowszechnionym i on mówi o kondycji upraw, ale w naszym przypadku będzie mówił o kondycji roślinności, która sobie tam rośnie w interesujących nas rejonach. GNDVI jest bardziej skierowany w kanał zielony i to autorzy opisują jako bardziej skoncentrowany na chlorofilu. NDRE to z kolei jest przydatny przy określaniu stanu stresu na młode rośliny. LCI już jest zadedykowany dla chlorofilu w roślinach, a OSAVI to właściwie mają niwelować wpływ gruntu, który jest też rejestrowany przez te czujniki.
Jak Państwo widzą, tutaj możemy popatrzeć, są wszystkie te indeksy, łącznie ze zdjęciem, taką ortofotomapą w pierwszej kolumnie. Jak to się zmienia co 2 tygodnie. Jest nasze takie ulubione miejsce, to jest ujście Płutnicy w Zatoce, w Zalewie Puckim. Miejsce, które zwyczajowo można było wiązać ze szczupakiem, ale no zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy coś tam takiego znajdziemy. O tym potem. Ten NDVI można też obserwować live, czyli w czasie lotu można sobie przerzucić na podgląd i w ten sposób też widzimy, jak Państwo widzą, niebo i woda są odcięte od roślinności i to nam ułatwia kierowanie czy planowanie trasy drona, żeby sobie zmapować to, co nas naprawdę interesuje. Co ciekawe, po prawej stronie, jeśli Państwo popatrzą, kaczki, zwierzęta też są, też można przez ten NDVI lokalizować, ponieważ ptaki na wodzie nie zawsze są widoczne. Ale lepsze do takiego lokalizowania z ptaków na wodzie jest ten bliska podczerwień, kanał bliskiej podczerwieni. Tutaj macie Państwo przykłady zdjęć RGB, czyli zwyczajnych, i obok są do nich zawsze dołączone bliska podczerwień. Jak Państwo widzicie, bliska podczerwień odcina wodę, więc nie widzimy to, co się dzieje pod wodą. To jest związane z temperaturą wody, a zwierzęta, które są cieplejsze, one się nagle wyskakują na tym obrazie bliskiej podczerwieni i można je zlokalizować. Tak jak tutaj osłonino na samej górze, 2024 listopad, 5 listopada. No prawie nie widać tych łysek, które tam były, natomiast na bliskiej podczerwieni one są widoczne. Jeżeli mamy dużo materiału i analiza materiału jest dosyć nużąca, no to nam pomaga, żeby zlokalizować, w których miejscach te zwierzęta mogą występować. Niestety, jeśli chodzi o zwierzęta, ortofotomap nie polecamy z naszego doświadczenia, ponieważ zwierzęta są bardzo wdzięczne, można sobie określić, spomiarować, ale one są ruchliwe. I jeżeli zaplanujemy mapę, trasę pod ortofotomapę, dron przelatuje kilkakrotnie w jednym miejscu, on się przesuwa, a ptaki też się przesuwają, albo sobie przepływają, albo przelatują. Dron też może niektóre gatunki płoszyć, tak jak tutaj widzimy. W związku z tym lepiej zrobić zdjęcie i na tych serię zdjęć na tych zdjęciach potem analizować, czy to są te właśnie liczebność tych ptaków i szukać to, co możemy określić, jaki to jest gatunek, tak? Ale przy ortofotomapach udało nam się też zlokalizować coś, co było ciekawe. Te drzewa, te białe drzewa to jest no, koszmar rybaków. Oni bardzo nie lubią takiego widoku, bo to znaczy, że tam była kolonia kormoranów. A kormorany są przez rybaków nielubiane, ponieważ są konkurencją dla nich.
Kormorany, jak obsiądą sobie drzewo, no to one załatwiają tam swoje potrzeby fizjologiczne. Drzewa wyglądają w ten sposób, one są po prostu wypalone przez te zwierzęta. Przez co bardzo dobrze widoczne na ortofotomapie można określić, gdzie one były, tak. Niestety z dronem nie jest tak, że to, co zobaczymy, to jest pełen sukces, bo już możemy stwierdzić, że on już co tutaj jest i nie, musimy mieć współpracę z ekspertami. Tak jak to jest przy roślinach, przy ptakach, przy zwierzętach. Możemy zmapować jakąś przestrzeń. Swoim doświadczeniem w pewnym momencie, zdobywając doświadczenie, już wiemy, co to jest, ale czasami są takie sytuacje, że no, możemy się mylić. Tak jakby tutaj na tym zdjęciu z drona te łachy można by powiedzieć, że to są jakieś roślinność na dnie. Mieliśmy przy sobie w tym czasie małego drona podwodnego, którego wyrzuciliśmy, bo nie byliśmy pewni. Jeden z naszych kolegów biologów, który był na pokładzie, stwierdził, że on nie byłby taki pewny, wrzucamy drona, patrzymy i faktycznie okazało się, że to są łachy, które są, on zidentyfikował jako skupiska znaczy skupiska skorupek raciecznic. Także no, trzeba uważać, trzeba mieć koordynację, trzeba się odwoływać do specjalistów. To nie jest tak, że to jest cudowne narzędzie, które nam wszystko zrobi. Na pewno się bardzo przydaje do mapowania roślin, jakichś skupisk, do poszukiwania zwierząt i tak dalej, ale trzeba współpracować z innymi. Już dwa ostatnie slajdy. Kolega właśnie z Biomu podesłał, pozwolił nam skorzystać, żeby pokazać, co oni robią. Myśmy korzystali z jego wiedzy, kiedy wchodziliśmy w ten nasz program. Współpracujemy w innych projektach, z nim nie współpracujemy w ramach dronów, ale on prowadzi monitoring gatunków i siedlisk morskich realizowany w ramach Państwowego Monitoringu Środowiska. I chodzi tutaj o zliczanie fok, które są na łasze u ujścia Wisły. Można tam są dwa gatunki foki, więc można określić co do gatunku, tak jak tutaj widzimy na zdjęciach, które nam udostępniono. Potencjalnie można też zliczać ptaki, które tam się gromadzą i patrzeć, jaka jest dynamika zmian tych łach, ponieważ one nie są stałe, one się też zmieniają, ale to już jest geomorfologia, myślę, że Państwa to nie interesuje. Starałem się pędzić, żeby zmieścić się w czasie. Bardzo przepraszam za swoje potknięcia. Dziękuję za uwagę. Tylko powiem, że to jest moje ulubione zdjęcie, które było zrobione na kotwicowisku w Rewie. Polska z lotu ptaka też jest bardzo ładna, nie tylko <laughs> jakieś egzotyczne kraje. Dziękuję bardzo.